Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do Action. Jak wiecie, bardzo, bardzo rzadko bywam w tym sklepie z przeglądami, ale postanowiłam, że zrobię przegląd właśnie też i z tego sklepu, ponieważ pojawiają się czasami tego typu pytania, kiedy będę właśnie w Action, więc jestem. No i tak wiecie, ten przegląd będzie szybki. Zobaczymy tak ogólnie asortyment, nawet takie nogi, zobaczcie. <laughs> Nogi, tak, macie nogi świąteczne, proszę, trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. No, jak ktoś lubi, jak ktoś woli, proszę, ma. czternaście dziewięćdziesiąt dwa, figurka świąteczna, ale powiem Wam, że za taką cenę, no to świetnie to wygląda. No, jest to jakiś pomysł, dość ciekawy, no i myślę, że okej. W tym sklepie możemy też znaleźć coś ciekawego, na przykład na jakiś prezencik, drobny upominek, czy na przykład zobaczcie, dla małej księżniczki taki zestaw do robienia paznokci, bądź taka drewniana toaletka. Toaletka czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Możemy też, zobaczcie, aparat do natychmiastowych wydruków. Mhm, robimy zdjęcie i mamy. Swego czasu ten aparat to po prostu był hit internetu. Internety grzały się i szalały. Wiem, że wiele osób biegło właśnie po ten aparat tutaj.
Always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
trzy pięćdziesiąt dziewięć kolorowanka, Psi Patrol, a wiemy, że sporo dzieciaków właśnie lubi Psi Patrol, więc w fajnej cenie można taką kolorowankę dostać. Jeżeli chodzi też o ramki, ktoś poszukuje, to tutaj macie rozmaite ramki. Zobaczcie, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie rameczki do, do zwykłych zdjęć, tutaj standardowy wymiar, ale mamy też i większe, i mniejsze, i kolorowe, i drewniane, i metalowe, plastikowe, rozmaite. Każdy znajdzie coś dla siebie bardziej eleganckie. I no jejku, no nie będę Wam tu wymieniać, bo doskonale wiecie. Yy, też takie o, <laughs> mi się to podobało.
Mini płótno ze sztangą, tutaj podwójne, taki pakiecik. No ale ogólnie różnego typu płótna, farby, pędzle, pisaki. Ojejku, jejku, słuchajcie, jeśli ktoś chce się wyżyć artystycznie, to niech wbija właśnie do Action i może sobie zakupić co tylko chce. No i tutaj, wiecie, możemy tworzyć. Jest sporo też różnego typu koralików. Można sobie nie tylko wyszywać, ale też jakieś bransoletki tworzyć albo inne piękne rzeczy. Tu jakieś pieczątki. Można też zrobić swój osobisty brylok drewniany, pomalować go jak chcemy. No jak widzicie, naprawdę jest tego tak dużo. Filcowa torebka, na przykład do prezentu. Ja tam widziałam kwiatka takiego wsadzonego, tak sobie wymyśliłam, że można by. Mamy też sztuczną biżuterię, bo jesteśmy teraz tutaj. Ona oczywiście jest niedroga, natomiast jeżeli chodzi o jej trwałość i tutaj jak się zachowują te metale, no to nie będę się wypowiadała, bo po prostu nie wiem, nie miałam. No i raczej, wiecie, ja nie używam takich, takich na przykład kolczyków, ponieważ jejku, moje uszy by wytrzymały w tym chyba tylko pięć minut. <laughs> No ale jak komuś nie przeszkadza i nie ma problemów ani uczuleń, no to jak najbardziej, widzicie, można coś sobie fajnego dobrać. Gumki, spinki różnego typu, tego też bardzo, bardzo dużo. I jak jesteśmy tutaj już w tematyce włosowej, no to zobaczcie, suszarki, szczotki, lokownice, prostownice i tak dalej, i tak dalej. Akurat teraz nie było tej suszarko-lokówki takiej a la Dyson, no ale one też bywają często właśnie tutaj. Dalej tematyka włosowa, tutaj różne kosmetyki do włosów. O, na przykład suchy szampon, jakieś odżywki.
Kryptonite desires set my heart afire.
Heart on fire.
Szłam sobie, szłam i zobaczyłam zabawki. Akurat tutaj dla chłopców mamy zabawki. Zobaczcie, sterowany robot. Mamy też chemię. Hitowa pasta różowa. Kto miał? Ja Wam powiem, że nie miałam tej pasty <laughs> nigdy, a tyle o niej słyszałam. Troszkę sprzętów A G T, na przykład mamy ekspres do kawy, ale i blendery, jakieś elektryczne czajniki i dużo, dużo więcej. Oczywiście zatrzymamy się chwilkę na kubeczkach. Zobaczcie, jaki ładny.
Connect the dots straight to the start.
Chyba w każdym sklepie mamy a la Stanleya. Mhm, te kubki. Ale zobaczcie, tutaj są świąteczne kubki. Takie a la Stanley. W bardzo dobrej cenie.
Set my heart
dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Tam za mną stała pani, jej nie widzicie i jak tylko odeszłam, słuchajcie, pani wzięła sobie y, kubeczek, a za nią pan, czyli oni tylko po prostu czekali, aż ja odejdę i, i, i wzięli. Ale często tak bywa, że MUCKWA tak się przygląda, przygląda, wiecie, ja tutaj nagrywam i potem e, ktoś to kupuje. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, takie śmieszne, zobaczcie, <laughs> skrzaty. Wzięłam dwa. Wzięłam dziewczynkę i chłopczyka.
Nightmares creep while you
No i już sobie powoli wędrujemy do kasy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd. Ja Wam dziękuję bardzo, bardzo za to, że tutaj jesteście u mnie na kanale, że przybywacie. I ogólnie za każdy komentarz, za łapkę, za jakąś aktywność, za udostępnianie, za podbijanie filmu. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Widzimy się standardowo jutro o godzinie szesnastej szesnaście.